Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. Moi drodzy, jest to już trzeci, czwarty odcinek naszej areny z szamanem i w tym odcinku również mamy gościa.
Witam wszystkich.
Jest nim Ryoosen i przechodzimy do gry. Moi drodzy, ostatnio, teraz mamy w sumie niedzielę, 1 listopad. Ostatnio miałem spore problemy z programem do nagrywania. Naprawdę sporo filmików, odcinków po prostu się nie nagrywało, tak? Nie nagrywało albo było bardzo przyspieszone. Dlatego tą arenę wrzucam dopiero. Właśnie zastanawiam się, czy uda mi się jeszcze w niedzielę to wrzucić, ale wrzucam ją w niedzielę, a nie w sobotę, tak jak ostatnio. No, teraz mieliśmy okazję właśnie z Ryoosenem sobie przypomnieć, co w ogóle było w tej talii. No i mam nadzieję, że uda nam się jakiś fajny wynik wbić. Ale tak obstawiam, bądźmy realistami, tak?
6-3.
Raczej nie 6-3, ale tak z 8-3, o, z 8-3, żeby się arena zwróciła. Mamy kapłana, kapłan na arenach to jakiś mocny nie jest, więc mamy szansę.
No nie jest najlepszy.
Okej. Elektrobuławę sobie zostawimy. Resztę kart wywalimy. Chciałem połączyć, wyrzucimy z wywalimy, nie? Okej. Zobaczymy, co nam dojdzie. Mech na drugą turę byłby przydatny. No, mecha nie ma, ale też jest fajnie. Tym bardziej, że mamy coina. Więc w drugiej turze możemy wrzucić ogra mięśniaka, który dla kapłana stanowi duży problem. Jak dobrze wiemy, kapłan żadnych zaklęć na zabijanie kreatur z czwórką ataku nie ma. Wybuchowa owca?
Dobra.
Na kapłanie?
Nie wydaje mi się, żeby to był najlepszy gracz.
No, zobaczymy.
Bo broń.
Broń.
Ewentualnie teraz Hero Power i broń następnej.
Bo ja właśnie z coina chciałem tego ogra wrzucić.
W sumie.
Dobra, wrzućmy tego ogra.
A broń zostawimy na coś...
A może lepiej zagrać teraz broń, może dojdzie ci mech w następnej turze?
No dobra, zaryzykujmy. Widzisz, posłuchałem cię.
Dzięki.
Jezu, jak to się... Dobra. I koniec tury, już. Widzisz, to są dopiero emocje. To są emocje. Czy komputer pozwoli na zakończenie tury, czy nie?
Uuu.
Wow. Ha. W sumie ten ogr jest teraz całkiem dobrą opcją. No i cały czas liczymy na tego mecha, nie? Cały czas liczymy na tego mecha, bo teraz jeśli on rzuci jakąś kreaturę, która ma 3 życia, nam dojdzie mech, to będziemy mogli zbufować mecha, będziemy mogli zabić tego akolitę. No, chyba że on nam zabije, on to już jest gorzej. No ale cóż. Ma wilka 2 na 5. A my mamy Yeti, więc dobry top deck.
Zresztą ten wilk może być problematyczny, jeśli on teraz wystawi taunta.
No, to prawda, ale może nie ma. My natomiast w kolejnej turze możemy wrzucić mściwego kowala. Shit. Ale kurde, cały czas ten mech, no przydałby się, nie powiem.
No myślę, że w tym momencie nie ma co czekać na mecha i trzeba zabić wilkora.
No. To chyba też widmowego rycerza, co?
Tak.
Dobra, tu najpierw atak. Chodź tu. Dobra. Wilka się pozbędziemy. Tylko szkoda, że to Yeti zginie od tego widmowego. Ale nie można mieć wszystkiego. No i widmowy rycerz. Chyba tak, bo jest mniejsza szansa na to, że on nam go zabije.
Tak, sowa cienia śmierć teraz by bolało, gdybyś wystawił coś innego.
No. A tak na pewno coś będziemy mieli na stole.
Okej. No tak jak się spodziewaliśmy. Ale plus jest taki, że on też nie może go uleczyć, tak? No bo...
Może go wyciszy.
Chyba że...
Wątpliwe.
O, wow.
Jest i mech.
No.
Tylko nie po tej stronie stołu.
Żeby chociaż po naszej stronie był.
O.
No.
Jest i kolejny mech.
<laughs> Taki słaby timing trochę. Ale pozbędziemy się nakręconego rycerza.
Tymi zaklęciem?
Tymi zaklęciem i dorzucimy jeszcze strażnika ogniostraży.
O, myślę, że tak.
Znaczy niszczyciela. A, dobra, czyli... Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, nie wierzę! Ten komputer, nie, nie, naprawdę ten komputer idzie w ogóle do muzeum, nawet na złomie pewnie musiałbym dopłacać, nie?
Do muzeum.
Żeby mi to wzięli.
My tu karta, a czas ucieka.
Jeszcze nie trafię pewnie. A! Może?
Myślałem, że to zaklęcie zniknęło po prostu.
Uff! Że wpaść. Dobrze. Udało nam się. Jakoś. Dobra. Ja to troszeczkę przesunę. Nawet podgłośnimy trochę muzykę. A bo może aż tak nie. No tu wymiana pójdzie. No miło z jego strony, że nas podleczył. No i tu wymiana, okej. A tego wypadałoby się pozbyć.
Czy ja wiem? Kapłan nie ma jak go zranić.
O! Mamy trzask.
A.
Mamy trzask, więc możemy się pozbyć obu tych kreatur. Trzask pójdzie na Borgena. Trzask chyba od 3 w górę, nie?
Od trzech, tak.
Dobra. Tego nie ma. Tego zabijemy. I dorzucimy jeszcze mściwego kowala, żeby mieć jednak dwie większe kreatury.
I nie będzie miał jak go usunąć w zasadzie.
No, do... Ja
Ciekawe, czy go wystawisz. <laughs>
Wierzę. Wierzę w ten komputer, chociaż nie powinienem. Ale może aż tak źle nie będzie. A, trochę tak dam.
Ty masz przewagę w kartach?
No. Chyba o jedną? Zobaczmy, on ma 19. O kurde. O. Kurde. No ale dwóch kreatur będzie się trzeba na niego pozbyć. Chyba że jakaś dopałka dojdzie.
No nie dojdzie.
No nie. Aj. Szkoda.
No niestety, cała przewaga zniknęła. Nie no, musisz go zabić.
A.
No, dobra, pozbądźmy się go, bo jak on zacznie jakieś taunty rzucać, będziesz cierpieć, dobra. Pozbądźmy się tego Kel'Thuzada. No i odrabiamy. Wrzucamy sobie dwa mechy w stół. Co prawda już jakiś dopałek do nich nie będzie. Ale możemy wrzucać kolejny totem, bo mamy rzeźbiarkę totemu za 4 many.
Stań po mojej stronie.
No Jezu. Ale przeciążenie teraz mi chyba zejdzie, więc możemy ją zabić.
Tak.
O, mamy dopałkę jednak.
No, ale chyba
Ale i tak.
nie będzie na nic jej użyć.
No dobra, ale możemy rzucić sobie Krakena i pozbyć się również tego golema zbożowego. A nie.
Warto ci go pozbywać się?
Nie, nie będę mógł. Sorry.
Czyli teoretycznie możesz.
O, ale nie, lepiej w twarz.
Tylko nie
Nie, bo źle policzyłem. Myślałem, że ten Kraken zabija całkiem. No dobra. Mamy jakieś dwie kreatury na stole.
O ile on nie wyrzuci teraz jakiejś ciężkiej kreatury, to powinno być ok.
Nieźle. Okej. Yeti. No. Bywało gorzej.
O, to w sumie... Nie, w sumie na nic się nie przyda. Chyba że golema zabijesz.
Ale czy my chcemy go zabijać? Znaczy, lepiej tą dopałkę chyba zostawić na coś właśnie z jakąś furią wichru. Jeszcze zobaczmy w ogóle, co za totem wypadnie. Może będzie to Taunt. No nie, Taunt to nie jest. Chociaż w gruncie rzeczy błąd z mojej strony. Czego wystawiłem? Bo on teraz bezsensownie ginie od Yeti.
No, w zasadzie tak.
O kurde. Oj, oj, oj.
Teraz nie ginie nawet od Yeti.
No.
W sumie ten golem może zabić Krakena.
To mógł być błąd. To był błąd.
To był błąd, tak. <laughs> Zdecydowanie.
A my nie mamy jak zabić tego. Nie mamy jak zabić czempiona. Brakuje nam jednego punktu obrażeń. Ale okej, no.
Myślę, że teraz...
Liczymy na taunta. Jest taunt. I mamy czołg.
Więc no w kolejnej turze myślę, że uda nam się pozbyć tego czempiona. Ale ten czempion zrobił mu sporą przewagę.
Oby nie miał teraz suwać na śmierć.
No ma taunta. Ech.
To też nie jest najlepiej.
Ktoś jest ranny?
Słabo. Słabo to wygląda, chociaż jeśli dojdzie nam ten czar zatrzymany, to co zniszczenie robi. No, nie doszedł, dobra.
No nie doszło. Ale może ustaw go z boku temu, bo może to być dopałka do ataku.
Tutaj chyba, nie?
Nie, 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 nie.
A, tu.
Obok. Żeby dostał dobawkę do ataku, jeśli to będzie.
Totem ognistego języka chyba, tak?
Tak. No nie.
No, jest to healing. O. Ale dobra, to sobie zabijemy.
Może też smoka.
Damy temu atak. I pozbędziemy się małego smoka. No i jeszcze kolejny totem.
Niestety...
W sumie w drugą stronę mogłem najpierw totem, bo większa szansa na taunta wtedy.
Taunta, tak. Teraz możecie zdjąć czołg.
Mhm.
Że w sumie nie ma sensu dla niego teraz.
No ale dwiema kreaturami, więc...
Lepiej jakby uderzył w twarz.
No lepiej, żeby atakował. A on coś tutaj kombinuje, bo tak wskazuje na ten czołg.
Ogarnie cię pustka.
Uuu.
Uuu, a Yeti. Yeti pójdzie. O, ale dla nas ok, bo się traduje. A on teraz nie może leczyć, więc
Tylko co najgorzej, ty teraz nie możesz... A nie, sobie możesz zabić czempiona.
mogę. Dobra. Liczymy na taunta.
No nie.
Taunta nie ma. W sumie to jest nam mniej przydatne.
Jest problem w tym, że on będzie mógł ci usuwać kreatury za pomocą Hero Powera.
Co prawda i właśnie...
Musisz to wystawić.
Muszę wystawić.
Musisz coś robić.
No dobra. Się rozkręca. On nam zabije to za pomocą Hero Power. My będziemy mieli wtedy 14 punktów życia. A on ma Berserkera, którego będzie mógł ładnie dopakowywać.
Uuu.
Ech.
Po co on się teraz traduje?
No, żeby mieć pewność absolutną. O, ale mogę sobie to wyciszyć.
To jest dużo ci nie daje.
No, powiedzmy, że daje nam odrobinę czasu, bo daje nam odrobinę czasu na dobranie tych niszczycielskich żywiołów.
No w sumie tak, to może być comeback.
On olewa nasze totemy, chociaż nie, będzie chciał zabić. No to w sumie nam jest to na rękę.
No moim zdaniem on przesadza.
Może to MKR. <laughs> Na drugim koncie.
O, o, o.
O.
I w Berserkera.
Nie, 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 nie. Na prawo, na prawo.
No nie no. Spotkaliśmy się w połowie drogi.
Okej. No ale okej, no. Ważne, że coś tam zabiliśmy. Nie tracąc karty. No. Chociaż w sumie jeśli nam to zabije, to będzie na rękę, bo zbije sobie tego Divine Shielda. No i naprawdę, mamy teraz 11 kart. Niszczycielskie żywioły, to jest nasz jedyny comeback.
No i nawet nie taki najlepszy w sumie. <laughs> Berserker przeżyje.
No ale to... O. Chociaż... To go rani teraz, nie?
Nie, nie rani go. Jego moce są zamienione w atak, a nie wszystkie.
Nie wszystkie?
Tylko jego.
Aha. O, ile on ma? Zabija nas już?
Tak?
6? A, zabija. No to nic, no.
Czyli jednak no 6-3.
Dobre zagranie. Oj, Robert, no niestety, nie udało się tym razem. Także opcja szybki wpierdol tym razem.
Czyli nie taki szybki, ale trochę potrwała.
Trochę potrwała. No zobaczmy, co tutaj dostaniemy. W sumie 6-3. No to arena się zwróci spokojnie. Już gold na następną jest. Więc nie ma problemu. Mamy 3 paczuszki. No jest trochę pyłu.
Trochę złota.
Sporo golda i z dodatku gobliny kontra mechy?
Trochę kart.
Czy gnomy?
Gobliny kontra gnomy.
Dobra, zobaczmy, co to za karty. I będziemy powoli kończyć. Jakiś epic może? Nie, nie i nie. Czyli kolejny pył.
Nawet nic złotego.
Kolejny pył. Dobra. Okej, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zobaczcie również moje inne filmy na kanale. Ja natomiast Wam bardzo dziękuję. Ze mną był
Ryoosen, do usłyszenia.
No i na razie, trzymajcie się, cześć!